Okej, jestem po raz kolejny crewmate'em, fantastyczny, dobra, mam zadanie z kluczykiem, Monderk, udało mi się, hurra. Um, dobra, tutaj Black Anioł, dobra, ja sobie zrobimy słupek. Monderk, Beda, Majsteros. Oj byczki, oj byczki. Beda. Tam musi, tam dojdzie jakaś multikilla sto procent. Hm. Interesujące. Czy tam ktoś, czy tam ktoś się zajebie? Tam mógł polecieć double kill. Okej, Majsteros. Okej, czyli raczej nie jesteś ty. Chyba też cię mogłem zaciukać. Czy wszyscy żyją? Nie żyje różowy po raz kolejny. Beda. Ja tu Majsterosowi w miarę ufam. No, ufam mu. Ja mu mogę zaufać. Kurde, nie wiem, gdzie on teraz pobiegł.
Sound resumed.
Błażej, szkoda mi ciebie, naprawdę. Ma...
Okej, poszliśmy naprawiać Majsterosem prąd i Monderk wszedł i zabił typa tutaj.
Zawsze pierwszy, nie? Zawsze pierwszy. Jest!
Y
Dopiero zdążyliśmy naprawić prąd.
Yy, jak powiem ci, powiem tak.
y dobra, Mamona zgłaszamy, bo co powiedziałeś? Monderk zabił typa, Monderk nie żyje.
Ale Monderk nie żyje. Monderk nie żyje.
Monderka wyjebało.
Co?
A, nie,
Jego wyjebało.
Jest ostatni, ostatnim tchnieniem, że tak to ujmę, no wezwałeś, ale
jest przy...
Ej, ale widzicie, że nie skreśliło mnie, ale jestem na szaro.
nie, nie żyjesz. Tak. Bo jeste, jesteś jak Jezus po prostu w tym momencie.
Y, u nas jesteś skreślony. Znaczy tak wiesz, wciskasz takie, krzyknąłeś ciało i ktoś ci podeszł gardło z tyłu.
Tak, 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 tak.
Znaczy, czyli, że mam głos, czy nie?
I właśnie moment, w którym Mamon mówi Monderk zabił, a ja widzę, że Monderk nie żyje i Mamon był nominalnie cztery razy z rzędu, to jest dla mnie tak podejrzane, że jakby...
Dobra. Prościutto.
Powiem tak, my to przegramy, bo pewnie nie jesteś, ale to jest
Prościutto.
No nie, nie jestem.
zabezpieczenie, jakbyś był.
Nie, nie jestem.
Prościutto.
No jakby stawiam, że to jest Beda i Majsteros, albo Anioł Beda, ale no my na Mamona, no jakby ciężko z tym walczyć.
Ja
Był już dwa razy.
No ciężko z tym walczyć. No ej, kuźwa, trzy razy pod rząd, serio.
Krzyknął! Monderk zabił, patrzymy, Monderk nie żyje.
Ja stawiam na tego, który ma najmniejszego dicka, wyciągajcie, porównamy.
O ja, ciało znaleźliście! Gdzie było ciało?
Znaleźliśmy.
Dobra, no to...
Monderk był tak, że jak ja się odpali, jak odpaliliśmy się w pokoju, to miałem możliwość wciśnięcia teleporta.
I wiesz kto, wiesz kto tu biegł? W poprzedniej rundzie biegł w tą stronę Beda. Zaufaj,
sto procent.
Zaufaj.
Dobra, Anioł, powiem tak, nie ufałem tobie w poprzedniej, zaufam tobie w tej, wierzę ci, że powiesz, że to było. Jeżeli wygraliśmy, to to będzie P P K totalna. O Boże. I co?
Oj nie oj nie byczku, minus jeden.
Tak naprawdę to jest Majsteros.
Gratulacje.
I tak naprawdę to był Majsteros i chuj.
No i...
O Jezu, nie, najgorzej, Majsteros, ty jebany debilu.
Kurwa.
Stój przy tym świetle. Znaczy przy tym przycisku.
dziesięć sekund. Mm.
Czy wy mnie wywalacie profilaktycznie z parkingu?
Nie.
Dobra.
Dobrze.
Ufam ci, że to jesteś ty przez to, że Majsterus non-stop stał obok mnie i nie poszedł naprawić światła, ty poszedłeś i naprawiłeś.
A ja wiedziałem, że jak naprawię...
musiałeś naprawiać.
Ja wiedziałem, że jak naprawię światło, to będziesz mógł odpalić emergency meeting. Dziękuję, dobranoc.
Yy, a wiesz co? Obawiam się, że totalnie to ograłeś.
No właśnie, mi się zdaje, że...
Kurwa!
Jesteś impostorem.
M-Black. M-Black, wyjebałeś mnie w poprzedniej rundzie, byłem niewinny. Majsteros.
Mi się wydaje, że Anioł kręci
Ej, tak, no, to jest sto procent Majsteros, ale jeżeli to jest... jest, jest...
Zagłosuj na niego po prostu, bo się zaraz kurwa rozmyślisz.
Zagłosuję, ale powiem ci tak, jest mały procent szans, że to jesteś five headem teraz, odpalił ci five head opcja, jakby Gucio head jesteś i zrobiłeś tak, że odpaliłeś to światło, żeby zagłos żebyśmy zagłosowali na niego.
No właśnie, mi też to się nie zda, bo ja nie jestem impostorem,
Mówię ci, że nie, zagłosuj kurwa na niego, bo ci odstrzelę ryj.
Ale jakby nie mam lepszego powodu. Jakby
Zagłosuj na niego, po prostu do it!
No patrz jak...
Wiem, zagłosuję. Bo jakby to, to jest jedyny powód, jakby stał obok mnie ciągle.
Brawo, brawo.
Tam miał być double kill, ale, ale Monderk włączył tryb Jezusa i, i, i zgłosił ciało.
Ja w ogóle...
To jest bez sensu.
Jezusa.
Ale jeszcze A ja mówię tak do nich, przecież, bo my tam z Majsterosem stali.
Ja tak czułem, że...
A, ale ja myślałem ogólnie, że tam tylko jeden zabójca jest, a patrzę, Monderk, Monderk jeszcze umarł.
Sorry, Beda,
No nie, ja jeszcze powiedziałem
Ale tak idę i...
Ja byłem pewien, że Monderk już nie żyje.
No bo on, on, dostał, on dostał kosę i on nie...
Wiem, że byłeś pewien Mamon.
no.
Czyli kto był ostatecznie? Eee...
Czerwony i niebieski.
Czerwony i niebieski.
Majsteros i Mamon.
Trzeci raz.
Znowu?
Ale to, ale to było tak, że...
I znowu Bobby umarł pierwszy.
No, znowu ja pierwszy,
to jest po prostu...
Jedna czwarta szansy na to, że trafi Mamona i zawsze go
tak, trafia. Pierwszy chyba jest impostorem, nie? To tak, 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 tak działa.
Dobra, po raz kolejny crewmate, nie ufać Mamonowi, pierwsza zasada. Ni chuja nie ufać Mamonowi, oj nie, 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 Monderk, czy ci mogę zaufać, oj byczku. Dobra, Błażej sądzę, że jest czysty jak łza. Dobra, pójdziemy sobie klasycznie na kamerę, aczkolwiek Bobby, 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 co ty tam, Bobby? Bobby? Bobby, co ty tam robisz? Czemu się tak kręcisz, jakbyś miał gówno w dupie?
A co jest?
Ehm,
To Błażej nie zginął pierwszy.
To jest nie pierwszy,
Znowu.
Chwila, cii. Kto szedł w lewą stronę?
Mogę coś powiedzieć?
No.
Tak, trzeba zaczekać, bo znowu bez niego wystartowaliśmy.
Czemu, kurwa? Ja pierdolę.
Ej, dobra, to powiedzcie, kto jest impostorem i tyle. Głosujcie na B D, już wam powiem, to jest impostor. A teraz powiedzcie drugiego i już zagramy. Jezu, jaka pepega. Pamiętam, jak Maćka się śmieje.
Gdzie?
Ma jajko na głowie.
Ubijcie go.
I po raz kolejny crewmate. Nic nowego mnie w tej grze nie spotka, naprawdę. Dobra, kluczyk, przekręcamy, cyk, task zrobiony, dobra. Czy ufam aniołowi? Nie. Czy ufam Bobiemu? Tak. <laughs> Bobby zawsze umiera jako pierwszy. Ja raczej by nie sprzątnął w takim miejscu. Tak sądzę. Security. No widziałem, że było kilka osób. To jest Bobby, dobra, Bobby tu jestem. Bobby raczej mnie widział, fantastycznie. Dobra. Anioła tutaj widzę. Cudownie. Dobra. Przełączymy sobie. Planetka. Mam wrażenie, że tam któryś z nich jest. Te planety nie mogę znaleźć. Urw, dobra, jest. Znalazłem planetę, dobra, może, że tu jakiś kill gdzieś poszedł. Oj! Mam żółtego. Ale nie ma nigdzie trupów chyba. Oj, panie Miodek! Oj! Nie, się cię boję. Oj, panie Anioł. Hej. Pójść double kill mógł. Ja Miodkowi nie ufam. Nie ma chuja we wsi. Anioł, Miodek, Mblax, dobra. Okej, biały, czerwony nie żyją.
Kurwa.
Dobra, nie żyje pan Mamon, nie żyje pan Biały, czyli Beda. Eee, dobrze. Eee, nie mógł to być Miodek ani... Ty, Ani Anioł, bo my byliśmy w, cały czas w security, jak zgasły światła.
Anioł.
Więc to jest ktoś yy, z, z Monder, Majsteros, Mblaxe i Bobby.
Pozostałej czwórki.
Bo chyba tam poszedł coś, że Bobby, że double kill przy naprawie świateł być może, albo nie wiem, albo losowe, ale no, dwa trupy tak czy siak są.
Właśnie, kto naprawił światła? Był ktoś przy światłach?
A gdzie było ciało?
No właśnie,
Nie wiadomo.
Było ciało? Nie wiadomo, ja naprawiłem światła, Beki. To akurat już wam mogę zaklepać.
Ja byłem na witalce i widziałem, że jeden zginął i tuż przed tym on zginął przed, przed przyciskiem Beda.
Aha, no czy- Mhm.
Ja mogę powiedzieć, że naprawiałem światła, potem pobiegłem non-stop w prawo, to mnie minęliście osoby, które wybiegały tam z meda. Eee, I pobiegłem od razu później w dół i kł- y, do tasków teraz poukładanie czterech rzeczy.
Tam Black spotkałeś.
Majs... Kurde. Żebym ci teraz powiedział kolorami. Trzy osoby wybiegały chyba z meda wtedy.
Ale skąd przyszedłeś?
Yy, od elektryka biegłem do meda. Po tym jak światła zostały naprawione.
A, na ty, a ty naprawiałeś światło, tak?
Kogo widziałeś wcześniej?
No, kogo widziałeś wcześniej?
Wcześniej nikogo, bo jakby no światła były zepsute. To jak ja miałem widzieć?
A, A jakie
Naprawiłem światła, pobiegłem w prawo.
No, ale chwilę już były światła.
taski robiłeś?
No dokładnie.
A jakie taski robiłeś?
No.
Eee, Boże. Po prawej stronie temperaturę pokoju.
Hmm?
I tylko to zdążyłem zrobić. I później robiłem e, teleskop.
Ale...
I teraz biegłem na sam dół zrobić układanie tych czterech rzeczy.
Kto, układ... kto, kto był jeszcze przy teleskopie?
Ja byłem przy teleskopie.
Ja byłem, ale to było na początku. On Black przeszedł w ogóle później do laba.
Też, też na początku byłem, też na początku byłem przy teleskopie.
Ja mówię, że po zrobieniu światła kończyłem taski w medzie.
A wcześniej, przed światłami.
Zrobiłem tylko górę i temperaturę pokoju.
Dobrze, Bobby, co...
Górę, że przycisk, że kluczyk.
Bobby... Bobby, co robiłeś w tej rundzie?
Ja byłem w laboratorium, najpierw ten... E, robiłem tą rakietkę. Później przyszedłem do weaponsów, e, bo tam po prawej nic nie miałem. W weaponsach byłem w trakcie robienia tych strzelania w to takie gówna dwadzieścia i był wtedy meeting, także no tyle. Widziałem kogoś przy laboratorium, ale nie pamiętam, chyba czarny, tam anioł się przewinął, nie, nie, nie pamiętam, ale widziałem parę osób.
Tak, tak mogło być, tak mogło być. A ty, Monderk?
Mhm.
No habla en Polaco.
Kulpek Cheetos, co tam robiłeś?
<laughs> Dobra.
<laughs>
Na początku robiłem yy, ten.
Na początku byłem kukurydzą.
<laughs> Poszedłem na prawo, y, zrobiłem y, ten telewizor w tym medbayu, czy tam przed medbayem, później się y, skanowałem, układałem te rzeczy i ten. I później byłem na środku. Ale to już minęło sporo czasu.
Nie wiem, ja mam swoje typy już.
No ja też, ale jest nas jeszcze sied... jest nas jeszcze siedmiu i także nie musimy ostrzeliwać na razie.
Zdrówko.
A czy tylko jednego mogli.
No mogliśmy, ale no, ryzykowne by to było.
Dobra, trzeba się Miodka przytulić, koniecznie. Miodek, Miodek, nie, nie uciekaj mi, Miodek, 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 zostań tu, Miodek, ja się Miodka muszę przytulić koniecznie, bo Miodek, Miodek jest zaufany. Miodek, ja ci nie odstępuję ani kroku. Ja ci, Miodek, ufam w stu procentach. Ja jestem czysty, łza, ufam ci. On mógł mnie zaciukać, dobra. Czyli to Miodek nie jest. Dobra, hej, Emblaxe. Dobra, no ja tu nie mam żadnych tasków. O Jezus, mam tylko mam sporo tasków do zrobienia jeszcze. Ale jestem tu z Miodkiem bezpieczny w miarę, więc... Kurczę, mam steroidy do zrobienia. No nie, Miodek! Tu, tu mam, tu mam, no Miodek. Ktoś umarł. O, nie żyje Emblaxe. Hmm. Tu musi być gdzieś ciało Emblaxa. Gdzie mógł on umrzeć? Przecież on szedł tuż przed nami. Gdzie jest to ciało Emblaxa? Kurwa mać, no. A Miodek. Oj, byczku. Miodek, Miodek, Miodek. No nie, mądry. Kurwa, Miodek.
Że możesz jeść.
O, wreszcie ktoś to ciało znalazł. Gdzie było? Gdzie było, Miodek, to ciało?
Jakie ciało?
No, znalazłeś ciało.
A skąd wiesz?
No bo był report.
Bo zgłaszałem.
Było czerwone, było, no...
No, ale w końcu powiedzieli, znaleźli to ciało.
Bo, bo było, widziałem na... Bo... Wiem, bo było, bo było na Vitalsach, widziałem je, a pamiętasz, że Emblaxe biegł przed nami, tak mówię, kurwa, gdzie on mógł zginąć, nie?
Oj, Seba, Seba.
Bo szukałem jego ciała i chciałem zwoływać e, emergency po raz kolejny, bo bym już nie miał żadnego.
Dobra, ja to zapytam, gdzie wy byliście?
Ja teraz...
Teraz biegaliśmy w cztery osoby.
Tak, biegali, biegamy koło siebie.
Dwie osoby brakowało.
Raczej to nie byłby Bobby.
Ja robiłem teraz taski, bo mi zostały jeszcze taski.
Majsteros i Monderk, gdzie byliście?
Wszyscy byliśmy na
No to robiliśmy w
Wszyscy, wszyscy byliśmy...
Ale wcześniej.
czwórkę, tak?
On mógł tam chwilę leżeć.
On leżał dłuższą chwilę.
My się kręciliśmy jakiś czas w sumie.
Wcześniej robiłem teleskop i poszedłem śluzem robić ten.
To było kur... no dwa. Bobby... No nie wiem, ile tam to cię leżało, sądzę, że sporo, bo pewnie nikt nie był.
No, on długo musiał leżeć, on długo leżał, moim zdaniem.
Bobby's fine, he's a fine motherfucker.
Anioł też.
Powiem, nie wiem, Aragorn mi śmierdzi, bo on właśnie z... jak byliśmy razem, to on przechodził...
Ale biegałem z tobą, by, bym cię mógł zaciukać.
No i co z tego?
Niekoniecznie, mogłeś go
Po, poza tym, ale,
Niekoniecznie.
wykorzystać jako alibi.
ale nie, obczaj, w pierwszej rundzie poszły dwa trupy, a ja wtedy byłem po prawej stronie i mnie tam w ogóle nie było, więc nie mogłem
Mogłeś alibi robić.
No ale to nie znaczy, że ty musisz cały czas
zabić.
No.
zabijać.
No ale w pierwszej rundzie były dwa trupy, nie mogłem, nie mogę jeden zabójca zrobić dwóch trupów naraz.
No tak.
No właśnie, więc...
A widziałeś kogoś po lewej, bo ty szedłeś na dół po lewo. Tam stamtąd przyszedłeś. Kogo widziałeś?
Że teraz?
No, niedawno.
No teraz robiłem, teraz robiłem taski, przy mnie byli praktycznie wszyscy, poza...
Ale jakie taski?
Yy, miałem tam przyciągnięcie taką wajchą w dół, muszę czekać na to sześćdziesiąt sekund, a potem strzelałem z działek.
Potem było piu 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 piu.
Dokładnie, i tam byli, pa- patrzyli na mnie.
To było zanim my się spotkaliśmy razem?
Yy, no spotkaliśmy się pod, pod, pod tym dropshipem, potem poszliśmy na dół ze mną właśnie do, do tej komunikacji i potem strzela, strzelałem z działek.
Dobra, uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga.
<clears throat>
Kill cooldown jest duży. Wystarczy zrobić jeszcze ze trzy taski chyba, albo dwa. I jest finito.
Mhm.
No.
Więc jak na, nawet jeżeli teraz kogoś nie wyjebiemy, to i tak wygraliśmy. A jeżeli wyjebiemy i to będzie zła osoba, to to przegraliśmy.
No ale z drugiej strony jak walimy złom, no to tak czy siak, czy zabiłem jedną czy dwie osoby, to nie ma różnicy, więc...
Mm. Czy nie? No Aragorn, nie, to mi się tylko podejrzane, ale jak jest długi cooldown, znaleźliśmy niby...
Tak.
Nie, nie znaleźliśmy ciał.
Chociaż...
Za pierwszym razem...
No ty miodek znalazłeś.
Czekaj, czekaj, Aragorn, ty zwołałeś pierwszy meeting, jak były dwa ciała, ale
Ciao.
Dokładnie.
ciała nie znalazłeś.
No nie, nie, no nie znalazłem, bo, bo nie wiedziałem, gdzie było.
Ale ty w, nie, w ogóle nie wiedziałeś, że dwa, czy wiedziałeś, że jedno mogło?
No widziałem, że były dwa, bo widziałem na Vitalsach.
Ja sądzę, że to był Aragorn i żebyśmy nie widzieli ciała, to zrobił...
Kręci coś.
Kurwa, miałem, za- miałem taski jeszcze do zrobienia.
Kurwa, elo.
Nie ma znaczenia, bo i tak yy, zostały...
No kurwa, jak nie ma znaczenia, jak sam mówiłeś przed chwilą, że nie wywalajmy. No i teraz nagle... Super.
Można
Nie
Dobra.
tam frajer
Sound muted. Sound
taski skończyć, bo przez ściany możesz przechodzić, kurwa. Co za cep.
No i
Kurde.
Macie,
Czasu brakło.
To już prawie double kill poleciał.
Macie- macie farta, że to były moje taski.
Prawie, no.
Za wolno.
Dobra, ja kończę na dzisiaj, także się trzymajcie.
No siłam Bożej.
Ale Arek, wiesz dlaczego?
Ani razu nie byłem impostorem.
Bo ja widziałem cię niby cały czas, ale miałeś czas, żeby zrobić i jakbyś zrobił reporta, to ciała zniknęły. A ten report taki dziwny był w sumie. Dla mnie.
Dobra.
Nie no, Blacksa Za zabili dość szybko.
Mamy kogoś?
Ja zapiszę na drugim T S-ie, czekajcie.
A kto był Mamon z kim?
Nie, Majstero z Monderkiem.
Nie, nie, był Majster z Monderkiem.
No właśnie,
To już tak dobrze szło.
Zaraz przeskoczę.
Czasowo się nie wyrobiliśmy.
No, pięć sekund i byśmy wygrali.
No,
A to jest pięćdziesiąt sekund, pojebało?
Na
strasznie długi.